Witajcie w drugim odcinku magazynu Na szpilkach w Czewa T V, który nagrywamy w gościnnych progach kawiarni Szafa Gra. A co dziś w programie?
Opowiemy Wam o najbardziej klasycznym i jednocześnie szalenie modnym duecie czerni i bieli.
Pokażemy Wam kilka zestawów ubrań w tych kolorach.
Przybliżymy najważniejsze zasady komponowania stroju formalnego do szkoły, na uczelnię, na rozmowę kwalifikacyjną czy do pracy.
Pokażemy Wam, jak w pracowni artystycznej Becja powstaje piękna, niepowtarzalna srebrna biżuteria.
Zapraszamy! Czy istnieje bardziej klasyczne zestawienie czerni i bieli? Dla mody odkryła je Coco Chanel. Jest uniwersalne, ponadczasowe i kochają je wszystkie kobiety w każdym wieku.
Dzisiejsze stylizacje nagrywamy w Studio trzydzieści jeden. Tematem przewodnim jest zestawienie czerni i bieli, a pomoże nam w tym nasza modelka Kamila Pruszek.
Pierwsza stylizacja to propozycja bardzo formalna, spełniająca wszystkie zasady dress code'u. Możecie wykorzystać ją zarówno na egzamin, rozmowę kwalifikacyjną czy ważne spotkanie biznesowe. Podstawą tego zestawu jest czarny kobiecy kostium, ale żeby nie było tak nudno, marynarka ozdobiona jest oryginalnym, przyciągającym wzrok e, skórzanym zapięciem. Dzięki pagonom taki fason marynarki doskonale sprawdzi się u kobiet z wąskimi bądź opadającymi ramionami, e, ponieważ taki fason zbuduje nam ładnie proporcje sylwetki. Biała koszula natomiast bez wątpienia musi znaleźć się w szafach każdej z nas. Możemy wykorzystać ją w zestawach bardziej lub mniej formalnych. Druga propozycja jest już mniej zobowiązująca, choć cały czas bardzo stylowa. Mocny element w postaci brzoskwiniowych butów przełamuje formalny charakter stroju. Zwróćmy uwagę, że całą stylizację buduje w tym przypadku ciekawa, geometryczna bluzka. Pamiętajmy jednak, że nie będzie ona dobrze wyglądać u pań z obszerniejszą górną częścią ciała, czyli z szerokimi ramionami czy obfitym biustem. Taki strój wyobrażam sobie na przykład do pracy w agencji reklamowej czy P R-owej. Wszędzie tam, gdzie ścisłe zasady dress code'u nie obowiązują, ale mile widziana jest pomysłowość i podkreślenie swojej indywidualności.
Trzeci zestaw to propozycja dla młodszych kobiet. Dzięki połączeniu czerni i bieli jest stylowa, ale niepoważna. Koronkowa bluzka i krótka rozkloszowana spódnica podkreślają doskonale dziewczęcy charakter stroju. Wychodząc z pracy bądź uczelni, zamieńmy klasyczne szpilki na baleriny i świetny zestaw na zakupy bądź spotkanie z przyjaciółmi gotowy.
Jak widzicie, duet czerni i bieli nie musi być nudny. Pamiętajcie jednak, jeżeli wybieracie się na egzamin czy do biura, musicie koniecznie przestrzegać zasad komponowania stroju formalnego.
Posłuchajcie teraz kilku porad Mileny, a już nigdy nie zagubicie się w zawiłym świecie dress code'u.
Wiele firm przyjęło zachodni zwyczaj i wprowadziło dress code, zbiór zasad regulujących strój służbowy. Czasem dyktuje on nawet takie szczegóły jak grubość rajstop, czasem mówi tylko o kolorystyce lub stylu ubrań. Bez względu na to, czy jesteś zobowiązana go przestrzegać, czy masz dowolność w wyborze stroju do pracy, kilka podstawowych zasad pomoże Ci zawsze czuć się i wyglądać profesjonalnie w biurze. Nieważne w jakiej firmie i na jakim stanowisku pracujesz, kostium to podstawa. Kupując żakiet ze spódnicą lub spodniami, zyskujesz praktycznie nieskończoną ilość zestawów i to nie tylko do biura. Wybierz garnitur czarny lub ciemny na zimę, a w pastelowym kolorze na lato. Bardziej uniwersalny będzie taki pozbawiony wzorów. Poza żakietem od kostiumu możesz mieć w szafie dowolną ilość marynarek, a powinnaś przynajmniej jedną. Pamiętaj, by sukienka, którą zakładasz do pracy, była prosta w kroju i niezobowiązująca. Idealne są fasony lekko wcięte w talii, rozszerzone ku dołowi, koniecznie z rękawkiem. Jeśli zakładasz sukienkę z odciętymi rękawami, pod spód włóż bluzkę lub koszulę. Cienkie ramionczka są niewskazane, bo zbyt figlarne. Idealną sukienką do pracy jest szmizjerka zapinana na całym przodzie. Wydaje się, że idealny strój do pracy to właśnie spódnica. Dzięki niej wyglądasz zarówno kobieco, jak i w stu procentach profesjonalnie. Do pracy nie wolno zakładać miniówek, spódnic do kostek, ale również tych z falbanami, agresywnymi wzorami czy zbyt mocno podkreślających pośladki. Jeśli wybierasz spódnicę ołówkową, zadbaj, by nie krępowała Twoich ruchów przy chodzeniu czy siadaniu. Zarówno sukienka, jak i spódnica nie powinna być krótsza niż sześć centymetrów ponad środek kolana, ani dłuższa niż sześć centymetrów poniżej kolana. Zbyt długie i zbyt krótkie spódnice przyciągają uwagę do ciebie jako kobiety, nie jako kobiety współpracownika. Biuro nie jest dobrym miejscem do epatowania seksualnością, stąd zabronione są głębokie wcięcia i dekolty, odkryte ramiona, przezroczyste tkaniny ukazujące bieliznę i zbyt obcisłe fasony. Spodnie to dobre rozwiązanie na dni spędzane w biurze. Jeśli wybierasz się na spotkanie, radzimy założyć spódnicę. Będziesz wyglądać bardziej elegancko. Do pracy nie zakładamy dżinsów, poza szczególnymi przypadkami jak Casual Friday. Niestosowne są również zbyt wąskie i bardzo szerokie nogawki. Najlepsze są spodnie z wełny i bawełny. Jeśli chcesz podkreślić swój profesjonalizm, załóż błękitną koszulę zapiętą pod samą szyję. Aby wydać się bardziej przystępną szefową, wybierz koszulę w pastelowym kolorze. Czysta biel świadczyć będzie o Twoim szacunku dla szczególnie ważnej osobistości lub wydarzenia. Zdecydowany kolor, na przykład czerwony lub turkusowy, doskonale ożywi szary garnitur i podkreśli Twoją kreatywność.
Kwiatowe i abstrakcyjne wzorki odbierają powagę, unikaj ich w pracy. Najważniejszą cechą bluzki i koszuli jest jakość. Nie wolno Ci na niej oszczędzać. Naturalne tkaniny zapewnią Ci poczucie komfortu przez cały stresujący dzień. W świecie biurowych dodatków króluje zasada. Ozdoby nie mogą wysuwać się na pierwszy plan, skupiając na sobie więcej uwagi niż osoba je nosząca. Jeśli są zbyt absorbujące, lepiej zostaw je na inną okazję. Zasada mówiąca, że buty, torebka i pasek muszą być koniecznie w tym samym kolorze, nie jest już aktualna. Dziś nic nie stoi na przeszkodzie, by dodatki miały inny odcień czy wzór. Powinny być jedynie utrzymane w podobnym stylu. Biżuteria. Bez niej strój jest niekompletny. Dodaje blasku oczom, ozdabia nas i podkreśla kobiecość. Postaw na skromność, a unikniesz wszelkich biżuteryjnych pułapek. Liczy się bowiem jakość, nie ilość. Na co dzień najpraktyczniejszym zestawem będzie zegarek, pierścionek lub obrączka i kolczyki. Klasyczny sznur pereł lub niewielki wisiorek sprawdzi się w zestawie z prostą w kroju koszulą. Żadna z ozdób nie powinna odwracać uwagi od ciebie i tego, co masz do powiedzenia. Unikaj więc długich kolczyków, brzęczących bransoletek, dużych wisiorów i wielkich kamieni. Na odrobinę ekstrawagancji w doborze biżuterii mogą pozwolić sobie wyłącznie panie na wysokich stanowiskach.
Która z nas nie kocha biżuterii? A skoro o niej mowa, zobaczcie, jakie cuda ze srebra potrafi wyczarować pewna artystka z Częstochowy. Zabieramy Was na wycieczkę do jej pracowni.
Przedstawiamy Wam dzisiaj Beatę Karaś-Markowską, projektantkę biżuterii, a my znajdujemy się w jej pracowni artystycznej. Beato, powiedz nam, od kiedy zajmujesz się projektowaniem i wyrobem biżuterii?
Można powiedzieć, że od około trzech lat zawodowo zajmuję się biżuterią, jest to moje główne zajęcie. Wróciłam do tego po dość długiej przerwie i przekonałam się w ten sposób, że chyba to jest mój sposób na życie i to zawsze chciałabym robić.
Powiedz nam, skąd czerpiesz pomysły? Bo nie jest to zwykła biżuteria, którą możemy kupić w każdym sklepie. Twoje projekty są oryginalne i nietuzinkowe. Skąd więc pomysł na nie?
Przez większość moich kolekcji przewijają się motywy zaczerpnięte z flory i z fauny. Myślę, że są podobne linie tematyczne w całym asortymencie moich wyrobów i staram się odzwierciedlać w srebrze piękno natury. Wiele form to takie projekty organiczne, kwiatowe, motyw listków, gałązek przewija się przez wiele, wiele moich wyrobów.
Czy podążasz za panującymi trendami i czy Twoje prace zmieniają się sezonowo?
Na pewno obserwuję, co dzieje się w modzie, co, co w tej chwili jest na topie, ale obserwując jednocześnie zdaję sobie sprawę z tego, że nie poddaję się temu i wszystkie moje kolek- przez wszystkie moje kolekcje przewijają się podobne pomysły, to są podobne projekty i y, może dzięki temu, że nie, nie y, dopasowuję się do obecnych trendów, jest to biżuteria ponadczasowa, czyli dłużej będzie ona na pewno modna i będzie na topie.
A ile czasu zajmuje stworzenie na przykład naszyjnika od projektu aż po gotowy wyrób i czy mogłabyś nam pokazać, jak to się robi?
Chętnie pokażę Wam, zaprezentuję, jak wygląda jeden z etapów tworzenia yy, na przykład kompletu biżuterii, bo akurat coś takiego przygotowuję. W zależności od tego, jak projekt jest skomplikowany, jak dużo jest w nim lutowania poszczególnych elementów, czy na przykład oprawiam w nim jakieś kamienie, może to być kilka dni pracy, a czasem udaje mi się szybki, spontaniczny pomysł zrealizować w kilka godzin, jeżeli to jest coś prostszego.
Jak widzimy, większość Twoich prac powstaje w srebrze. Skąd ten wybór?
Tak jak już wspomniałam, do biżuterii wróciłam około trzech lat temu i był to moment, kiedy spotkałam się z takim nowym zjawiskiem, którym są glinki metali. I poznając glinkę srebra, pomyślałam sobie, że mogę połączyć te tradycyjne techniki złotnicze, które już znam, z czymś nowym, co jest do tego stopnia fascynujące, że pozwala na przykład przenieść nam w srebro odciski linii papilarnych. Także łączę sobie te dwie techniki i staram się tworzyć coś, coś więcej niż typowa biżuteria i śmiem nawet twierdzić, że jestem w stanie zrobić ze srebra wszystko.
Gdzie możemy kupić Twoją biżuterię?
Przede wszystkim zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka becja kropka com. Zapraszam też na profil mojej firmy na Facebooku. I ponieważ najchętniej tworzę biżuterię na indywidualne, specjalne zamówienia, zachęcam do kontaktu bezpośredniego ze mną i zamówienia pracy specjalnie dla siebie.
Jeżeli chcecie mieć piękną i niepowtarzalną biżuterię, albo chcielibyście sprawić wyjątkowy prezent bliskiej osobie, polecamy i jeszcze raz zapraszamy na stronę w w w kropka becja kropka com.
Na pewno znajdziecie coś wyjątkowego. W dzisiejszym odcinku Na Szpilkach to już wszystko. Na kolejne zapraszamy już za miesiąc, a do tego czasu bądźcie z nami na Facebooku. Czekamy również na Wasze opinie pod adresem moda małpa czewa kropka t v.
Do zobaczenia!